You've accepted Bitcoin for the skate park project.
We do, yeah. Um, we have for a little while now, and um, I think if anyone goes outside, there's a Q R code on the ramp.
I will send to Congress a bill that will make Bitcoin a legal tender in El Salvador. In the short term, this will generate jobs and help provide financial inclusion to thousands outside the formal economy. And in the medium and long term, we hope that this small decision can help us push humanity at least a tiny bit into the right direction.
Konferencja Bitcoin Nashville, dziś rozpoczęcie, konferencja od dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego lipca, jak widzimy między innymi Salwador w roku dwudziestym pierwszym podczas tego wydarzenia ogłosił między innymi Bitcoin w swoim kraju oficjalnie obok dolara. Są plotki, pogłoski, że i także Trump czy też Lummis ogłoszą tego typu wydarzenie dla Stanów Zjednoczonych. I tak ostatnie pięć lat konferencja Bitcoin stała się jednym z największych na świecie zgromadzeniem fanów B T C i całego otoczenia technologicznego. Dziś to wydarzenie w Nashville, Tennessee. I jak piszą, zabieramy Was do miasta muzyki i wolności. Jest konferencja na żywo każdego dnia od godziny piętnastej zero zero dziś i jutro. Donald Trump ma przemawiać w sobotę, z tego co widziałem w terminarzu schedule. Jeżeli jest to informacja niepoprawna, no to poprawcie, dajcie znać. I tak to wydarzenie, linki zawarte pod materiałem, transmisja na Bitcoin Magazine, YouTube, albo zobaczyć możemy na ich portalu właśnie wypowiedzi, no i główne dowództwo, kwestia polityczna, Donald Trump, czy będzie faktem, czy też plotką, ostatnie informacje. Jak widzimy, Michael Saylor, Cathie Wood, tutaj nikogo nie zabraknie, a także, jak wiemy, inne postacie polityczne, między innymi senator Lummis, która też ma ogłosić wydarzenie Bitcoin dla Stanów Zjednoczonych. dwudziesty piąty dzień lipca, czwartek, witam na Crypto Flesz, info z kryptowalut, są także inne wydarzenia kryptowalutowe tego dnia, to kanał Community Call, A M A i tak dalej. A zaczynamy od rynków tradycyjnych, bowiem wczoraj S P pięćset liczy największe spadki od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i tak Alphabet, Tesla, jak pisze portal, spadają łeb na szyję i ten S P pięćset zamyka się na minusie sporym, odnosząc największą jednodniową stratę. Akcje spółek technologicznych gwałtownie spadły po mało imponujących wynikach za drugi kwartał gigantów Alphabet i Tesla. Spadek S P pięćset liczy dwa przecinek dwa procent, Nasdaq trzy przecinek sześć procent, Dow Jones jeden przecinek trzy procent. Tesla liczy spadek dwunastoprocentowy, zyski za drugi kwartał okazały się niższe od szacunków na skutek spadku sprzedaży pojazdów. Akcje spółki Alphabet, będącej własnością Google, spadły o prawie pięć procent, mimo że jej zyski za drugi kwartał przekroczyły oczekiwania dzięki zwiększonej sprzedaży reklam i dużemu popytowi na jej usługi w chmurach. Jaka jest odpowiedź giełd azjatyckich na czwartkowy poranek? Także spadek, kryzys technologiczny, ten się rozprzestrzenia, akcje chińskie testują pięciomiesięczne minima. Podążają za wyprzedażą na Wall Street. Nastroje słabe wobec Chin wciąż się utrzymują. Najgorzej radzi sobie japońskie Nikkei dwieście dwadzieścia pięć, ten stracił dwa przecinek siedem procent, Hongkong spada jeden przecinek osiem procent, chińscy giganci internetowi ponieśli straty w porównaniu z amerykańskimi konkurentami. Sektor technologiczny już w zeszłym tygodniu notował duże straty, został zaatakowany przez realizację zysków po poważnym załamaniu w ciągu ostatniego roku. Japonia, Australia i Indie czerpią zyski z rekordowych wzrostów.
A chińskie indeksy Shanghai Shenzhen, Shanghai Composite spadły stosunkowo mniej niż ich azjatyckie odpowiedniki ze względu na mniejszy udział technologii w obu indeksach. Bitcoin E T F Flow Table, wczorajsze dane i tak napływ na plus, malutki, ale plus czterdzieści cztery miliony dolarów, między innymi dwadzieścia sześć milionów Grayscale B T C, a na plus BlackRock sześćdziesiąt sześć i to jest ta różnica. Spójrzmy na Ethereum E T F, czyli nowość, a ten w dniu wczorajszym po debiucie dwudziestego trzeciego ma na minus sto trzydzieści trzy. I tak Grayscale minus trzysta dwadzieścia sześć milionów, BlackRock, Fidelity i też Bitwise. VanEck na plus. Mapa likwidacji pozycji long short na dziś interwał dwudziestoczterogodzinny, nie widzimy większych pozycji, zobaczmy na tygodniowy interwał tutaj także, a zobaczmy na miesiąc i doszukać się możemy zarówno góry, jak i doły płynności sześćdziesiąt dwa, czy też chociażby sześćdziesiąt osiem. Oczywiście to się zmienia z minuty na minutę. Funding rate, pozycje na plus, nie ma żadnych ujemnych. Open interest z wolumenem po tych ostatnich wzrostach, mniejszy open interest, wciąż wysoki i podwyższony wolumen w ostatnich dniach ogólnie. Okiem na Glassnode poranne dane, statystyki, hash rate minus siedemnaście procent. Zobaczmy na górników ostatnie dni, oni mieli ostatnie dni większe interwały i na chwilę obecną mamy aktualizację, czy też inną statystykę, bowiem te ostatnie dni były w większych ilościach, dziewięć tysięcy czy szesnaście, minus dwa tysiące sześćset. Tutaj zapytam support, czy jest jakaś aktualizacja w tej kwestii, bowiem według danych w ostatnich dniach one były znacząco większe. Powrócimy do tego tematu jutro. W innej kwestii Hash Ribbon Inversion ma zawrót tych dwóch trzydziestodniowych tak, indykatorów na trzydziestkę. Jest to pozytywny sygnał, zobaczymy, czy się utrzyma ten sentyment, czyli potencjalny brak podaży ze strony górników dalej. Konferencja krypto Nashville Bitcoin i tak jak czytamy z wielu źródeł popierająca krypto, między innymi senator właśnie Lummis, ta planuje ogłosić na konferencji swoje wygłoszenie dotyczące przepisów dotyczących rezerw strategicznych Bitcoina, nakładając na rezerwę federalną obowiązek zakupu B T C i otrzymywania go jako aktywów rezerwowych, tak jak amerykański bank centralny przechowuje złoto. Jak wiemy, Kamala Harris nie weźmie udziału w wydarzeniu, mimo wcześniejszych informacji. Robert Kennedy junior Chciałbym, aby rząd federalny zaczął kupować bitcoin i ostatecznie podczas mojej kadencji dysponował taką samą ilością bitcoinów jak złoto.
To a, um, a kind of a basket of hard currencies of maybe platinum and um, gold and other hard currencies, and, and begin issuing at least a class of treasury bills um, that are anchored to hard currency, let's say the first year by one percent and then maybe the next year by two percent, and you know, to watch how that goes, because that will inject this.
To wypowiedź z ostatnich. Hashdex składa wniosek S jeden w sprawie E T F, ma przechowywać B T C, Ethereum, a także inne potencjalne aktywa. Zarządzający aktywami cyfrowymi Hashdex wykonał kolejny krok w kierunku zaoferowania w Stanach Zjednoczonych połączonego funduszu E T F opartego na B T C Ether. Jeśli jakikolwiek inny kryptoaktyw niż B T C i Ether stanie się kwalifikowalny do włączenia do indeksu, przejdą na strategię replikacji, w której tylko B T C i Ether będą w tych samych proporcjach, jakie zostaną określone przez indeks.
Pisze Hashdex w swoim ogłoszeniu. E T F Hashdex byłby ważony według względnych kapitalizacji rynkowych free float notowanych monet, jeśli zostanie zatwierdzony. Proporcja wyniesie siedemdziesiąt sześć procent na B T C, dwadzieścia trzy procent na Ether. A dalej Litecoin, Chainlink, Uniswap, Filecoin to niektóre z kryptoaktywów notowanych również na indeksie Nasdaq Crypto, które Hashdex może chcieć w przyszłości uwzględnić w swoim E T F. Rosyjski parlament uchwala ustawę o wykorzystaniu kryptowalut w handlu międzynarodowym, legalizuje wydobywanie kryptowalut. Ustawodawstwo ma na celu ułatwienie transakcji międzynarodowych, które zostały utrudnione przez zachodnie sankcje, presję regulacyjną na lokalne banki. Wykorzystanie krypto pozwoli niektórym branżom ominąć określone przepisy handlowe. Rosja doświadczyła znacznych przerw w globalnych transakcjach z kluczowymi partnerami handlowymi, jak Chiny, Indie, Zjednoczone Emiraty Arabskie i Turcja. Spowodowane jest to tym, że lokalne banki wykazują zwiększoną ostrożność pod presją zachodnich regulatorów. Obecna ustawa legalizowanie wydobywania kryptowalut ta nakazuje rządowi Bankowi Rosji regulacje dotyczące działalności wydobywczej, zgodnie z nim monitoruje organ federalny. Inicjatywa ma na celu zalegalizowanie wydobycia, zapewnienie deklaracji dochodów i ułatwienie płacenia do podatków. Od dziś, od dwudziestego piątego lipca, wierzyciele M T Gox otrzymają B T C Bitcoin Cash od Bitstamp. Oczekiwany proces i około dwadzieścia tysięcy osób ubiegających się o odszkodowanie ma otrzymać łącznie dziewięć miliardów dolarów w B T C, Bitcoin Cash, E T H. Klienci z Wielkiej Brytanii poczekają trochę dłużej, są wykluczeni z początkowej rundy dystrybucji. Europejski Bank Inwestycyjny wzywa do większego finansowania innowacji w Unii Europejskiej. I tak nowy raport Europejskiego Banku Inwestycyjnego podkreśla potrzebę zwiększenia finansowania innowacji. Chcą utrzymać pozycję lidera technologicznego, konkurować w skali globalnej w kluczowych sektorach takich jak sztuczna inteligencja i technologie wschodzące. Dokładnie w dniu wczorajszym raport publikowany tam określa pilną potrzebę usunięcia barier inwestycyjnych celem skierowania oszczędności do kluczowych obszarów rynku Unii Europejskiej. Raport został zatytułowany Luka w skalowaniu ograniczenia rynku finansowego powstrzymujące innowacyjne firmy w Unii Europejskiej. Wyzwania są mocne, ma ograniczony rozmiar głębokość rynków kapitałowych, stwarza poważne wyzwania dla innowacyjnych przedsiębiorstw, zwłaszcza w fazie skalowania, gdy finansowanie jest ograniczone. Ten niedobór utrudniał akumulację kapitału, wzrost, produktywność, możliwość zatrudnienia firm. Podkreślają, że inwestycje kapitału wysokiego ryzyka w Europie są znacznie niższe niż w Stanach Zjednoczonych. To skutkuje wolniejszą akumulacją kapitału w firmach europejskich w porównaniu z ich odpowiednikami z Doliny Krzemowej. Nowy fundusz oferuje posiadaczom bitcoinów ścieżkę do obywatelstwa w Unii Europejskiej. Chodzi o Golden Visa za pośrednictwem portugalskiego programu. Posiadacze bitcoina mogą teraz uzyskać obywatelstwo portugalskie, inwestując w kryptowalutę. Trzeba posiadać co najmniej pięćset tysięcy euro, czyli około pięćset czterdzieści dwa tysiące dolarów za pośrednictwem funduszu. Dzięki temu otrzymasz pięcioletnią inicjatywę polegającą na przyznaniu zezwoleń na pobyt za inwestycję obywatelom państw spoza Unii Europejskiej. Jak wiemy z informacji, Ferrari rozszerza płatności kryptowalutowe na całą Europę i to jest rozszerzenie płatności krypto do końca lipca tego roku. Początkowa akceptacja była w U S A, ta miała miejsce tamtego roku. Obecne akceptowane płatności Bitcoin, Ether, U S D. Mimo popularności krypto, akceptacja firmy jest nadal rzadka wśród większych innych firm. Losujemy komentarz dnia ze wczorajszego Crypto Flesz, pięćdziesiąt dolarów giveaway miesiąca z owej listy oto całej, a dziś na listę wpiszemy Tomy Wiki Hunter, komentarz dzięki, dzięki również i informacje dalej. Jak pisze Ki Yong Yo, Bitcoin znajduje się w fali akumulacji, tak podsyła to grafikę Liquidity Investor ostatniego miesiąca było trzysta pięćdziesiąt osiem tysięcy, gdzie przeniosło się na adresy stałych posiadaczy. W lipcu globalny napływ funduszy E T F spot wyniósł pięćdziesiąt trzy tysiące. Nie wszystkie pozostałe bitcoiny znajdują się w portfelach depozytowych. Wieloryby wyraźnie się gromadzą i to na niespotykanym wcześniej poziomie. Tak oto możemy zobaczyć per moment holder demand, trzydziestodniowy balans zmiany, ten różowy w porównaniu na ceny B T C i akumulacja E T F zaczęła się od stycznia dwadzieścia cztery. Po dziś dzień widzimy to. I dalej podsyła informację z giełdy Kraken, gdzie zostało rozdysponowane do M T Gox wierzycieli i wszystkie strefy czasowe zostały dokonane. Wolumen obrotu i spot przepływu wymiany na Krakenie, tego to wygląda. Ratio bez większej reakcji cenowej. Dziś Bitstamp, no i cena też korygować może kilka procent. Inna informacja o stablecoinach, ten rosnący w ostatnich dniach na rynku kryptowalut, też w CryptoBilans nosiliśmy tą informację. TradingView, zwróćmy okiem na oscylatory, średnie kroczące, pozycje neutralne, buy, weekend tygodniowe, sell oscylatory, strong buy, buy i tak miesięczne, tutaj zamykamy miesiąc niebawem. Bitcoin w sześćdziesiąt cztery tysiące dwieście, trzysta, wahania, ostatnie korekty, interwał dniowy, tygodniowy, rzućmy okiem na sytuację, ponadto Bitcoin Cash po tych wyprzedażach, czy też nie, adres dominacja wciąż uklepuje tutaj dno, total trzy, że zjazd, jak trzyma się E T H, minus pięć procent, trzy tysiące sto, giełdy, giełdy wczorajsze S P pięćset, tak, nurkowanie, ale też jest tutaj przemiana kapitału, jak widzimy w small cap, Russell tutaj wzrostowo, kasyno na Wall Street być może trwa, Q Q Q indeks także w dół technologiczny, a indeks strachu V I X w górę. Rzucimy okiem na firmy wydobywające B T C, te też odreagowania, mimo wcześniejszych wzrostów oczywiście. Ożywienie na rynku kontraktów terminowych, wzrost apetytu na spekulacje i tak oto z poziomu sześćdziesięciu sześciu tysięcy dolarów B T C, gdzie dolara transakcje wynosiły dwieście czternaście tysięcy i tu wnieśliśmy się na dwieście osiemdziesiąt dziewięć tysięcy. Obecny wskaźnik ten przekracza ostatni, no i tutaj potencjalny jest może wykonany dalszy ruch w jedną ze stron mocniejszy. Także rezerwy E T H na giełdach malejące w ostatnich dniach. Dlaczego Stany Zjednoczone nie potrzebują podatku od górnictwa? Lummis, senator, ta, która ma wziąć udział w Bitcoin Nashville, być pozytywna nastawiona na akceptację B T C. Ta publikuje raport, w którym sprzeciwia się proponowanemu trzydziestoprocentowemu podatkowi akcyzowemu na energię elektryczną dla górników. Tutaj już ten temat toczy się od kilku dobrych, kilkunastu miesięcy. Raport ten przeanalizował propozycję prezydenta Bidena dotyczącą wprowadzenia trzydziestoprocentowego podatku. Co mówi raport? Zdaniem Lummis, ruch administracji może zniszczyć rozwijający się amerykański przemysł wydobywczy B T C, który zaczął się rozwijać po tym, jak Chiny zakazały jego wydobywania. Tak oto możemy zobaczyć globalny ranking górników, czerwona pozycja U S A, niebieska Chiny, a także Rosja. Lummis powołuje się między innymi na dane Bitcoin Energy i mówi jako dowód, wydobywanie bitcoinów jest czystsze niż powszechnie się uważa, zauważając, że nawet pięćdziesiąt dwa przecinek sześć procent wydobywania może odbywać Bezemisyjnie. Nazywa propozycję źle pomyślaną polityką, która może zaszkodzić celom, które ma osiągnąć. Dokładnie w marcu administracja Bidena zaproponowała trzydziestoprocentowy podatek akcyzowy na energię elektryczną. W dokumencie uzasadniono wzrost zużycia energii celem pozyskiwania zasobów cyfrowych, stwierdzając, że szkodzi to środowisku, powoduje wzrost cen energii. Przewiduje się, że podatek będzie wprowadzony stopniowo w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, gdzie stawka ma wynieść dziesięć procent, w przyszłym roku dwadzieścia procent, następnie trzydzieści procent. Lummis krytykuje inicjatywę, jej zdaniem podatek ten pozbawi branży krypto. Amerykańscy górnicy zużywają tyle energii elektrycznej, ile cały stan. W zeszłym roku górnicy krypto, tak oto na tej mapie, odpowiadali za zero przecinek sześć procent i dwa przecinek trzy procent całkowitego zużycia energii w U S A. Według danych Energy Information Agency cały stan Utah wydał mniej więcej tyle samo energii elektrycznej. Pod koniec ubiegłego roku sto trzydzieści siedem farm w kraju należało do firm wydobywających krypto. Sprzęt jest rozproszony w dwudziestu jeden stanach. Najbardziej aktywni w Teksasie, Nowy Jork, Georgii. Ogólnie ta propozycja ustawy, z tego co informacje się przewijały, była już uchylona bodajże rok temu, ponownie wprowadzona, więc tutaj wciąż update informacji. Spójrzmy na CoinGecko pozycje ostatnie, top tysiąc, między innymi Magaskey i odreagowania także większe. Publikacja od Kadabry na grupie Telegram, stworzył własną listę tutaj i przykładowe projekty rozgrywające oczywiście nie tylko fikcyjne, ale też na wallecie siedzące. No i spójrzmy na ostatnie dwadzieścia cztery godziny, największe reakcje, spadki do śledzenia z pewnością tutaj będziemy się przyglądać temu wszystkiemu. W interwale siedmiodniowym Blocks Omnom, tak, Omnom tutaj zrobił dość ciekawą robotę z trzystu tysięcy zebrany D I P na nawet na pozycję siedemdziesiąt milionów, chyba sto milionów. Potencjalnie BlockX, Octa bardzo mocno się przewija na grupie, to wcześniej też Radiant, S D Dynex, Kaspa już rozegrana. Niektórzy rozgrywają tutaj Print, G D M X, szczerze Flood, który leży na ziemi, bardzo ciekawie może się zapowiadać łącznie z Blue projektem, którego jeszcze nawet nie ma CoinGecko i też H I M, między innymi Ekosystem, Kało Kłom, Dion, Cudos. Informacja bodajże z wczoraj, tak? Konferencja prasowa piłkarska Lugano Fenerbahce i logo B T C za plecami Jose Mourinho. Lugano Plan.
Lugano per me significa tanto perché nei miei due anni all'Inter i miei figli studiavano a Lugano, i, il mio giorno di lavoro finiva.
Tak, Szwajcaria. Grupa Telegram, Krypto Spekulacja, chat, link zawarty pod materiałem, codzienna dawka informacji, dyskusja, różne projekty, różne rozgrywania, a także kryptospekulacja podgrupy, regulamin grup. Mowa także o projekcie Blue, to, to ten, six nine, także porzuca tę informację, już dwa dni wcześniej mieliśmy też info, a ten trzyma się w okolicach jeden przecinek dziewięć miliona dolarów, hodlersów nawet nie ma pięćset, jak widzimy, każdy ma szansę wciąż na pozycję. Ciekawe połączenia w tle, zapraszam. Spoon dziewięć podsyła informację, moderator, co tutaj pisze Spoon, zobaczmy, siema hodlerzy, dostaję dużo pytań o to, co w hodlu, proszę bardzo, jego lista poniżej: Octa, Rio, Road, Claw, Blocks, Trias, Dynix, N X R A, Lifey, No i projekty, tak nawet Zep wciąż i pyta, co u Was w torbie. Post od Kadabry, ten, który wcześniej informowaliśmy, no i tutaj ma codziennie zestawienie swoje publikować. Wczorajszy kryptobilans, redystrybucja w dziewięćdziesięciodniowej, dane techniczne, zapraszam do zapoznania się. Górnicy hash rate inversion, tutaj dość ciekawy temat, dlaczego te dane na Glassnode w kwestii górników, czy mamy jakiś update. Wiem, że wcześniej nie mogłem tego wykresu znaleźć, więc może jest jakaś informacja, jutro powrócimy. Jednak dane z innych danych technicznych pokazywały te wcześniejsze, czyli dziewięć tysięcy i tak dalej. Ryoshi czy nie Ryoshi, tak jak tutaj Apomony zmienił swoje nastawienie w portfolio na ekosystem i nie tylko. Wczorajszy właśnie ten screenshot Glassnode, między innymi odnoszący się do sytuacji górników, a także ten wolumen open interest zwiększony, short pozycje krótkoterminowych posiadaczy, którzy weszli w strefę zysków od ostatnich danych, a także interwały dalsze, jak tygodniowe, miesięczne. Glassnode także podrzuca podsumowanie tygodnia, między innymi odnosi się mocno do kontraktów terminowych, gdzie wzrastają właśnie w tych ostatnich dniach. A M T podrzuca też właśnie P L Multiply, tak, ten indykator Davida, który pokazuje strefy właśnie sytuacji też z górnikami, między innymi Black Swan, także i swoje analizy techniczne w tym okresach czasowych i nie tylko mamy tutaj tak Bitcoin, U S D Dollar i H A F K, tak, H A F K na sieci Quom One, to wszystko jest nowiutkie, Layer one, Quom, ekosystem. Kryptospekulacja, czwartek, dziękuję.